Jeśli lubicie heavy metal, a także ciekawe i nieco odmienne gry, to mamy dziś dla Was smakowity kąsek. Brutal Legend to najnowsze dzieło Tima Schafera, twórcy takich gier jak Grim Fandango czy Psychonauts. Obydwa te tytuły charakteryzował wspaniały i specyficzny humor, a także magiczny świat wykreowany z ogromną fantazją. Co ciekawe, gry te, pomimo że stworzone z dużą pomysłowością, nie odniosły ogromnych sukcesów. Oczywiście zyskały sobie fanów, jednak były to nieduże grupy graczy, którzy potrafili docenić coś oryginalnego. Czy nowa gra od Tima Schafera podzieli los pozostałych i zginie w zalewie odgrzewanych kotletów? Być może, że tym razem będzie inaczej. Aby gra była bardziej rozpoznawalna, postanowiono zatrudnić do niej kogoś znanego. Jack Black to popularny aktor, komik, a także i muzyk. Swoją pasję do muzyki metalowo-rockowej przejawił w filmie Tenacious D, gdzie w finałowej scenie mierzy się z diabłem w gitarowym pojedynku. Mówiąc krótko, pasuje on do tej gry jak ulał. Użycza głównej postaci nie tylko swojego głosu, ale także i wyglądu. W grze wciela się w postać Ediego Riggsa. Eddie jest tak zwanym roadiem, czyli technikiem i menadżerem rockowego zespołu. Jest najlepszy w swoim fachu. Szkoda tylko, że zespół, którym się zajmuje, to jakieś lalusiowate ofermy, przypominające te wszystkie wazeliniarskie pajace, które możemy oglądać po włączeniu M T V, grające hity typu zakochałem się i teraz budzę się w mokrym łóżku. Jednak mimo tego faktu Eddie służy zespołowi najlepiej, jak tylko potrafi. Pewnego dnia, ratując jednego z tych głupków, przypłaca to życiem. W tym momencie budzi się Ormagoden, czyli ognista bestia, która przenosi Ediego w zaświaty. Tutaj, w tym dziwnym miejscu, toczy się walka pomiędzy ludźmi a demonami. Na czele sił ciemności stoi Lord Doviculus ze swoim klakierem, generałem Lion White'em, reprezentantem glam metalu. Zaraz na początku swojej przygody Eddie poznaje Ofelię, która nie tylko pomaga mu uciec, ale też przedstawia go Larsowi, rzekomemu przywódcy grupy oporu. Ludzie w walce z demonami nie radzą sobie najlepiej, są źle zorganizowani, niezgrani i rozsiani po okolicy. To jednak ma się zmienić za sprawą naszego bohatera, który jest mistrzem, jeśli chodzi o organizację i planowanie, słowem logistyka, takie nowe słowo. Do tego tylko on potrafi wykorzystać starożytne relikty pozostawione przez tajemniczych tytanów i od tej pory zaczyna się kompletowanie armii mającej na celu przeciwstawienie się demonom ciemności. Grę ciężko zakwalifikować do jakiejś konkretnej kategorii. Jest to połączenie kilku gatunków sprawnie złączonych w całość. Mamy więc przygodę, w czasie której poznamy całą historię, elementy typowego slashera, do tego trochę free roamingu, a nawet nieco momentów taktycznych. Kraina, po której podróżujemy, to ogromne połacie terenu obfitujące w góry, łąki, lasy i pola. Twórcy chwalą się, że teren w grze ma powierzchnię sześćdziesięciu czterech kilometrów kwadratowych.
I tak im nie wierzymy, ale trzeba przyznać, że obszar jest naprawdę spory. Aby ułatwić nam przemieszczanie się po krainie, Eddie na początku montuje wspaniałego hot roda, któremu nadaje imię Deuce, choć zowie go również czasem Druid Plow. Maszyna jest naprawdę świetna, ma wspaniały design i bardzo ułatwia nam wiele rzeczy. Wracając jednak do gry, a konkretniej do akcji, to w czasie walki wykorzystywać będziemy topór, który Eddie znajduje na początku gry, a także klementynę, czyli gitarę, która dziwnym trafem w zaświatach zyskuje magiczną moc pozwalającą między innymi elektryzować i ogłuszać przeciwników. Walka przypomina tę znaną z wielu innych gier. Proste kombinacje pozwalające również wyrzucać przeciwników w powietrze, możliwość blokowania, lokowania się na celu, a także robienia uników. Niby nic specjalnego, ale walczy się całkiem fajnie. Kluczem jest odpowiednie połączenie topora i mocy gitary. Zresztą gitara towarzyszy nam cały czas. Dzięki jej wspaniałym dźwiękom możemy na przykład niczym Batman przywołać swój samochód. Innym rodzajem walk są bitwy, w których kierujemy naszą armią. Przypomina to średniowieczne pojedynki albo dresiarskie ustawki. Najpierw stawiamy scenę, która robi za centrum dowodzenia. Następnie tworzymy jednostki i stajemy do walki. W zależności od priorytetów może to być obrona naszych pozycji lub szturm na wroga. Gdzieniegdzie na polu walki znajdują się specjalne kopce, w których jeśli je przejmiemy, będziemy mogli wybudować punkty mogące nam dostarczyć nowe jednostki. W czasie takich potyczek możemy wydawać rozkazy naszym oddziałom. Jest to proste i przejrzyste, podobnie jak same komendy. Możemy wysłać nasze jednostki w określone miejsce lub kazać im zostać i bronić jakiegoś ważnego punktu. Możemy także wydać im komendę, aby nam towarzyszyli. Jak widać, nie jest to jakiś super ambitny i rozbudowany element, ale na pewno jest fajnym urozmaiceniem. Jedyne, do czego można się przyczepić, to to, że żeby wydać rozkaz konkretnej jednostce, musimy być blisko niej, co bywa uciążliwe. Aby jeszcze bardziej urozmaicić rozgrywkę, możemy rozwinąć trochę naszą postać poprzez zakupienie lepszego oręża czy dodatkowych mocy do gitary. Możemy również ulepszyć nasz pojazd poprzez dokupienie mocniejszych broni czy lepszego pancerza. Jeśli jeszcze nam mało, to zawsze możemy zabrać się za misje poboczne. Powiedzmy teraz o tym, co stanowi o sile tego tytułu. A jest nim niewątpliwie wspaniały klimat i heavy metalowa muzyka.
Of course I do. He's a great man, an inspirational leader, selfless, heroic, not that hard to look at either.
Świat w grze jest niesamowity, możemy tu znaleźć chyba wszystkie motywy z metalowej subkultury. Design postaci, potworów i wszystkich innych rzeczy wygląda, jakby był żywcem przeniesiony z okładek płyt niektórych zespołów.
His chest.
W grze możemy spotkać postaci, które są odzwierciedleniem żywych rockowych legend. Ozzy Osbourne sprawuje funkcję tunera, który ulepsza nam furę i ekwipunek. Za medyka robi Lemmy Kilmister z Motorhead, który także użycza głosu postaci.
Leczy rannych przy użyciu swojej basówki, z której wydobywa wskrzeszające dźwięki. Naprawdę otoczka gry jest niepowtarzalna i jedyna w swoim rodzaju. Grafika w grze także robi odpowiedni klimat. Pomimo że na zbliżeniach widać, że obiekty są proste, tekstury ubogie, a animacja nieco toporna, to jednak ogólnie całość wypada nieźle. Wszystko dzięki wspaniale zaprojektowanym lokacjom i genialnym projektom. Jeśli chodzi o muzykę, to mamy tu rzadko spotykany przypadek, kiedy dźwięk wybija się na pierwszy plan i zostawia z tyłu całą szatę graficzną. Same dźwięki może nie czarują, ale głosy użyczone postaciom jak najbardziej. Do tego mamy śmieszne dialogi, których przyjemnie się słucha.
Check it. Oh, hey, Riggs. Uh, sorry I smashed your guitar last night. <laughs>
Ścieżka dźwiękowa to z kolei prawdziwy majstersztyk. Wgniata nas w ziemię i powoduje, że nie mamy ochoty odchodzić od konsoli. Znajdziemy tu legendy rocka i metalu. Największe hity z przełomu co najmniej trzech dekad wstecz. Black Sabbath, Scorpions, Motorhead, Judas Priest, Megadeth czy Manowar. To dosłownie tylko część z kapel, jakie tutaj usłyszycie. Mamy sto osiem utworów od siedemdziesięciu pięciu zespołów. Możemy więc posłuchać prawdziwej muzyki granej przez prawdziwych wykonawców, a nie jakichś pseudometalowych wymoczków. Warto nabyć tę grę choćby dla samej muzyki. Brutal Legend to gra, która pomimo iż nie robi rewolucji w dziedzinie gier, na pewno nie przejdzie zapomniana. Nie wnosi niczego nowego, jeśli chodzi o gameplay, ale wnosi z powrotem coś, co ostatnio zbyt często zostaje pominięte. Tym czymś jest wspaniały, oryginalny klimat.
By the Titans. I've heard stories. The Titans were said to have summoned a force from deep within the ground with special rituals, chants, and, and music long forgotten.
Do tego mamy fantastyczny świat i ciekawe postacie, a także humor. Choćby dlatego więc warto zagrać w tę grę. Na dokładkę mamy genialną ścieżkę dźwiękową, która na pewno przypadnie do gustu ludziom słuchającym rocka i metalu.
They used this force to power their entire civilization.
Jednak nie tylko takim polecamy tę grę. Ci, którzy spragnieni są ciekawego świata i fajnej przygody, także powinni zainteresować się tym tytułem.